Uczniowie, słysząc zapowiedź Jezusa o tym, że ma za nich umrzeć, jednocześnie nie przyjmują tego do własnej wiadomości. Słyszą, ale nie potrafią usłyszeć. Kiedy tak sobie o tym myślę, wydaje mi się, że ta sytuacja jest bardzo podobna do naszych codziennych wydarzeń. Słuchamy, staramy się usłyszeć, ale nie słyszymy. Nie potrafimy wejść w to, co ktoś chciał do nas powiedzieć. Dzieje się tak dlatego, że jesteśmy skupieni na sobie, że to my słuchamy, zanurzeni w codzienność swoich wydarzeń, obowiązków, spraw, lęków i trudności, które przeżywamy. Popatrzmy, że Jezus wie, co trapi serca dwunastu apostołów. Bezpośrednio po rozmowie, zaraz sprawdzimy, czy bezpośrednio. Kiedy przyszli do Kafarnaum, Jezus pyta się, o czym rozmawiali w drodze. Dobrze wie, że pokłócili się o to, kto jest pierwszy spośród nich. Nawet tym, którzy są tak blisko, na co dzień blisko Boga i Mesjasza, apostołom, wydaje się, że aby osiągnąć sukces, trzeba coś zdobyć. Najlepiej być pierwszym, mieć największą władzę. Właściwie zrobić tak, żeby wszyscy musieli mnie słuchać. To jest nieprawda. Po ludzku tak by było. Kto coś znaczy, coś osiągnął, coś zobaczył, czegoś doświadczył, coś zdobył, ten jest kimś. No nieprawda. Jezus zwraca uwagę na coś innego. Żeby odnieść sukces, żeby usłyszeć innego, trzeba posiąść siebie. Trzeba umieć nad sobą panować, trzeba sobą rządzić. Dlaczego Jezus mówi, żebyśmy się stali ostatni i sługami wszystkich? Kiedy postawimy w centrum naszego życia drugiego człowieka, kiedy ten drugi człowiek stanie się dla nas swoistego rodzaju punktem odniesienia, wtedy stajemy się właścicielami siebie. Tak, to taki paradoks. Taki paradoks chrześcijaństwa, taki paradoks Chrystusowej miłości. Kiedy daję się innym, wtedy dopiero zaczynam rządzić sobą. Kiedy potrafię dać coś z siebie, nie coś, kiedy potrafię dać wszystko z siebie, kiedy stać mnie na takie szaleństwo, okazuje się, że nagle zaczynam zyskiwać innych. Potrafię usłyszeć ich potrzeby. Nie skupiam się tylko na tym, co zewnętrzne, ale za pytaniami, prośbami drugiego człowieka, wypowiedzianymi czy niewypowiedzianymi, dostrzegam głębię jego świata wewnętrznego i potrafię być bardziej dla niego.
Jeśli spodobało Ci się nasze wideo, subskrybuj nas bądź napisz komentarz.